Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj chcę zrobić test, w czym najszybciej zagotuję wodę, będąc w wanie. Intuicyjnie myślę, że to będzie garnek tytanowy. Używam go właśnie w tym celu, między innymi oczywiście, bo też uważam, że w tytanie najszybciej zagotujecie czy podgrzejecie potrawę, ale zacząłem się zastanawiać stricte pod kątem wody. Więc zebrałem takie oto sprzęty, czyli tradycyjny czajnik, garnek stalowy, tytan i jeszcze mam garnek aluminiowy, akurat taki jeszcze znalazłem. Więc zamierzam w czterech tych oto sprzętach zagotować pół litra wody i zobaczę, w którym najszybciej to się uda. Założenie jest proste. Żeby nie zafałszować testu, robię to w domu, a nie na kuchence gazowej, którą mam na kartusze w wanie. Dlatego jednolity płomień, nic nie będę zmieniał, pół litra wody i zobaczymy, gdzie najszybciej ją zagotuję. Test jest prosty. Przygotowuję 500 ml wody, wlewam do każdego naczynia. Wszystkie okna pozamykane, więc taka sama <laughs> powinna być siła spalania i włączam stoper i zobaczymy właśnie, w którym garku zagotuję najszybciej wodę. Na pierwszy ogień poszedł garnek Primus. W ogóle o zestawie garnków Primus poświęciłem osobny film. Podlinkuję go, zainteresujcie się, bo uważam, że ten zestaw jest bardzo fajny do wana. Ten zestaw składa się z dwóch garnków i patelni. Podobają mi się pokrywki, ponieważ mają tutaj dedykowane, jak widzicie, otwory, więc dzięki temu też możecie odcedzić bez problemu na przykład makaron, ta skórzana, ten pypeć też jest dobry, bo wystarczy za niego złapać i możecie bez problemu podnieść pokrywkę. Wygodna rzecz, rączki są składane. Generalnie jestem zadowolony z tego zestawu i używam go na co dzień, kiedy podróżuję kamperem. Woda ugotowana 4,56. Dobra, zapisane, idziemy dalej. Czas na drugi garnek aluminiowy. Kiedyś kupiłem na AliExpress taki zestaw, żeby używać go na ognisku. Woda zagotowana 5,28. Ok, jakieś pół minuty dłużej niż w stalowym garnku, pewnie dlatego, że po prostu garnek miał większą średnicę. To też ma znaczenie. Teraz garnek tytanowy. O tym tytanie też poświęciłem osobny film. Podlinkuję, jeśli jesteście zainteresowani garnkiem tytanowym, tam więcej o nim opowiadam. Zachęcam. Odkąd go mam, jest to mój podstawowy garnek do gotowania, dlatego że bardzo szybko jestem w stanie Podgrzać jakieś danie i, co jest równie dla mnie istotne, ten garnek bardzo szybko stygnie. No i jest lekki. Jedyny minus to jego cena. 4,5 minuty, dokładnie 4,29 już stygnie, ale tyle garku tytanowym zajęło czasu, żeby zagotować pół litra wody. 4,29. Z garków najlepszy wynik, ale teraz chodzi czajnik. Stalowy, zwykły czajnik. 4,39, słuchajcie. Więc drugie miejsce. 4,39. I to koniec, <laughs> krótki test. Jeżeli można go zrobić lepiej, dajcie znać. Ja po prostu wykorzystałem to, co mam. Chciałem sprawdzić, w czym najlepiej gotować wodę w kamperze. Wcześniej codziennie gotowałem wodę w tytanie, ale zacząłem się zastanawiać, że może lepiej mieć tylko i wyłącznie do gotowania wody, czy jakiś garnek właśnie, czy czajnik. Mam akurat czajnik stalowy, chciałem sprawdzić. Różnica jest jedynie 10 sekund, więc tak jak na początku mówiłem, że podejrzewam, że w tytanie najszybciej się woda zagotuje, taka prawda, ale różnica 10 sekund nie jest aż tak dramatyczna, żeby dalej w tym tytanie robić. Tytan jest moim dalej podstawowym garnkiem, uzupełniające to są dwa garki Primusa, a wodę będę gotować w czajniku. Nie mam innego czajnika turystycznego, aluminiowego, tego szerokiego, płaskiego. Nie wiem, jak szybko można w nim zagotować wodę, może kiedyś albo go kupię, albo ktoś ze znajomych będzie miał, to sobie pożyczę i w domu powtórzę ten test, bo mnie autentycznie ciekawi, jak szybko w takim turystycznym czajniku, a nie takim zwykłym, który ja mam, czy jest jakaś różnica w czasie gotowania wody. I to tyle. Ja zaspokoiłem swoją ciekawość, mam nadzieję, że wy też. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza PL. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.